Kocham cię i chcę z tobą być, niezależnie od wszystkiego. Jedyne, co w tych parszywych czasach jest piękne, to właśnie miłość.
Geralt...
Mógłbym się zmienić, nie brać ryzykownych zleceń. Znaleźlibyśmy Alwina i zamieszkali razem. Mógłbym wybudować dom.
Ładne marzenie. Własnoręcznie zbudowany dom. Ty hodowałbyś konie i owce, ja uprawiałabym ogródek, warzyła strawę i gręplowała wełnę. Za grosz uzyskany ze sprzedaży wełny i ziemiopłodów kupowalibyśmy to, co nam niezbędne. Dajmy na to miedziane sagany i żelazne grabie. Starzelibyśmy się pięknie i z godnością. A gdybym się nudziła, przygrywałbyś mi wieczorami na własnoręcznie zmajstrowanych dudach. Co, jak powszechnie wiadomo, jest najlepszym remedium na handrę. Przepraszam, nie chciałam. Geralt, powiedz coś.
Nie chcę cię stracić.
Przecież mnie masz. Przetrwamy to razem. Kiedy skończy się to szaleństwo, będzie czas na marzenia.
Triss.
Ja ciebie też, Geralt. Zawsze. Aż do końca świata.